Michał Stanecki, przyrodnik, fotograf, podcaster, autor podcastu Spotkania z Przyrodą jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To co, może zanim, bo chci- umówiliśmy się w ogóle, żeby porozmawiać trochę, znaczy ja zaproponowałam taki tytuł Foto przedwiośnie na początek, ale zanim to może najpierw porozmawiamy o przeznaczeniu.
Tak, przyjechałem tutaj do, do ciebie, ale też do państwa, słuchaczy z poza miasta. Otóż
Ze wsi, nie bójmy się tego słowa, tak?
tak, tak, no jestem już pełnoprawnym wieśniakiem od kilku dni w najlepszym, w najlepszym znaczeniu tego słowa.
Mhm. Witamy w klubie.
I faktycznie wezwało mnie przeznaczenie. Ta moja droga trwała lat kilkanaście, a zaczęło się wszystko właśnie od przyrody. Pierwsza była fotografia przyrodnicza, czyli pierwsza była fotografia, potem ukierunkowana już bardziej na przyrodę. Potem zaczęło się wędrowanie, łażenie, obserwowanie, odkrywanie, nasłuchiwanie, fotografowanie, czyli rejestrowanie, próba trudna i czasami nieudolna próba rejestrowania wielkich emocji, jakie przyroda pozwala przeżywać. No i potem ta droga się powoli gdzieś zaginała w stronę takiego właśnie bardziej przeżywania niż dokumentowania. Ten aparat mi towarzyszy do dzisiaj, ale już nie, nie fotografuję z taką intensywnością jak kiedyś. Daję sobie po prostu więcej czasu na bycie, trwanie, przeżywanie, słuchanie, dotykanie.
Mhm. Mhm. Czyli wszystko, wszystko co...
Mhm. Wszystko, tak.
Ale to co, to w mieście się nie da?
Jak najbardziej się da. No jakoś przez te kilkanaście lat yy, spokojnie sobie z tym radziłem, mieszkając blisko dużego parku i akurat nasze miasto chyba naprawdę dosyć szczęśliwie ma tych yy, parków dużych kilka. Mamy też w sąsiedztwie wielki miejski las yy, łagiewnicki, także na pewno nie możemy narzekać. Wbrew temu, co niektórzy sądzą, są tutaj też rzeki, więc robią swoje, czy to są bardziej już takie zurbanizowane doliny rzeczne, powiedziałbym, no bo często w niektórych miejscach tak, ale wystarczy, że gdzieś na chwilę wychodzą nawet w tej formie takiej skanalizowanej, wybetonowanej, co z estetyką może niewiele ma wspólnego, wyprostowanej, ale w, chociażby przecinając te duże parki, no tworzą tam po prostu to, co kiedyś byśmy powiedzieli, że było doliną rzeczną.
Nie, no one zeszły pod ziemię w większości. No.
To teraz jeszcze w jakiejś takiej skali mikro też widać i widać i czuć to właśnie w tym momencie, w którym jesteśmy.
Mhm. Akurat teraz, czyli co to jest? Ten moment to jest, jakbyś to nazwał, przedwiośnie?
E, no myślę, że tak, że możemy mówić o przedwiośniu i to jest taki czas, który no jedni określają, bo to pewnie wynika jeszcze z naszej dalekiej przeszłości, że to był taki trudny czas, przednówek, kiedy kryzysowo jedzenie już się skończyło albo było na ukończeniu, czyli byle do wiosny, byle do nowych jakichś pierwszych zbiorów.
Przedwiośnie. Przednówek. Mhm.
Ale z, gdy odrzucimy sobie te, no właśnie, czasami chyba też troski i lęki, które towarzyszyły ludziom w tym okresie, to przecież jednocześnie wchodzimy w czas, w którym wychodzimy z mroku. Dzień się wydłuża, jest coraz więcej światła, brakującego nam słońca, tych promieni, ciepła, energii. Jest szansa, że czy przed pracą, jak ktoś jest twardy i daje radę rano wstać i się gdzieś tam za, zakręcić, to raz. Druga sprawa, po pracy też już jest możliwość pójścia na spacer. A mówię o takich w miarę standardowych godzinach pracy oczywiście, ale możemy już, możemy już z tym, z tym światłem dziennym, mam nadzieję, że też słonecznym lada moment obcować.
Czyli nie radiowych ogólnie. Mhm.
I myślę, że jednym z pierwszych takich wyczuwalnych objawów tej jednak nadchodzącej wiosny, no bo mówimy przedwiośnie, jest zapach powietrza, który jest, jest trochę inny, tak, jest trochę inny.
Mhm. Też to poczułam. Mhm.
Czasami gdzieś odrobinę cieplejszy wiatr zawiewa i ta gama zapachów faktycznie się zmienia. I tu nadal możemy pozostawać w mieście, choć czasami wyjście z tej zarośniętej zielonej części miasta w taką, w której na przykład nadal funkcjonują piece do ogrzewania, bywa bolesne, ale tym bardziej daje, ten kontrast daje nam odczuć to, że jednak no, te zadrzewienia, jakie by to nie były, robią robotę, filtrują doskonale i tam faktycznie możemy poczuć te, no ja bym powiedział, że takie pierwsze nuty wiosennego powietrza.
Mhm.
To się, to się czuje.
Mhm.
No może trudno jest to opisać, ale mm, czasami to będą nadal jakieś butwiejące liście jeszcze po jesieni, po zimie, ale już tak, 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 ale one, one będą się mieszać, prawda?
Nie, wiosna ma swój zapach.
I tylko proporcja się będzie zmieniać już w stronę tego, tej, tej świeżyzny, nie?
Mhm.
Z, z tego, co było. Także ja, ja od tego bym chyba zaczął, tak.
Tak. No ale, no dobrze, zapach bez wątpienia, ale...
No bo wielozmysłowo, prawda? Już o tym chyba też kiedyś mówiliśmy w czasie naszych spotkań, że przyroda jak najbardziej zasługuje na to, żeby podchodzić do niej tak wielozmysłowo, bo warto podotykać. Ja uwielbiam chodzić boso i nie, nie boję się też pory roku zimowej, nie boję się błota, roztopów, zmienia się temperatura ziemi.
Aha.
No to jest też, to jest też jakieś przeżywanie przez ten kolejny zmysł, w tym przypadku dotyku, dotyku, no bo pierwsze są oczy, jesteśmy wzrokowcami. Widzimy, że zaczyna się ruszać wśród gałęzi drzew, intensywnie już kursują sikory, no bo w tych warunkach miejskich one najbardziej rzucają się w oczy, poza tymi większymi ptakami. E, nawołują kowaliki. To jest bardzo intensywny czas dla dzięciołów, które też jako jedne z pierwszych startują z tą swoją taką przedwiosenną aktywnością.
Mhm.
To są różnego rodzaju popiskiwania, nawoływania. To wyczulone ucho już, już słyszy, że to się zaczyna dziać.
No właśnie, ja też zauważyłam, że te odgłosy ptasie są inne.
No właśnie, że one są inne zimą, a teraz zaczyna się taki właśnie radosny szczebiot już.
Jak mówimy o tych odgłosach, które są inne o różnych porach roku, to faktycznie doskonałym przykładem są tutaj żurawie. No, w warunkach miejskich jest o nie trudniej, aczkolwiek czasami, gdy spokojny wieczór, nawet nad miastem można je usłyszeć. To jesienne nawoływanie, czy też zimowe, bo teraz bardzo często żurawie przy łagodnych zimach zostają z nami, jest, jest zawsze takie podszyte smutkiem, nostalgiczne, jakieś takie melancholijne.
Mhm.
Ale już teraz, jak żurawie zaczynają się drzeć, to słychać w tym po prostu radość, taką, jaką i my pewnie odczuwamy. Jak się uda te ptaki zobaczyć, to też wczesną wiosną zaczynają się te wszystkie akrobacyjne popisy taneczne, kiedy pary szukają swoich terytoriów na czas lęgów. No one bardzo manifestują tą swoją radość i, i to budowanie związku. Miło jest to zobaczyć. Natomiast małe ptaki, ta drobnica, którą mamy w mieście, właśnie chociażby w parkach, zadrzewieniach, krzakach jakichś pierwszych, lepszych, od sikor zaczynając, to już nie są tylko te takie wątłe popiskiwania, które są po prostu głosem kontaktowym, a zaczynają się teraz już trele.
Mhm.
Już się zaczyna w przypadku sikorki bogatki, licznej, myślę takiej popularnej, łatwej do roz-, rozpoznania, cici bej, cici bej. Tak się to, tak się to po ludzku zapisuje, ale to są faktycznie dźwięki, które już teraz nam towarzyszą.
Już mają wabić troszeczkę, tak?
Te ptaki się kręcą, te ptaki się wiercą, te ptaki już, już energia się pojawia, już ta energia je roznosi, już też się rozglądają za miejscami na lęgi, za partnerami, partnerkami i to jest widać naprawdę w każdym miejscu, gdzie na chwilę zatrzymamy się, wyłączymy szum w głowie, popatrzymy sobie na jakieś drzewo, na jakiś krzak.
Samiczki.
Na pewno to zobaczymy.
A te stworzenia czworonożne na przykład też dają sobie znać?
No, w, w mieście jest trochę trudniej o te obserwacje, ale już na peryferiach widać, że sarny teraz w dużych stadach coraz chętniej wychodzą z lasów, gdzieś tam na granicy tych lasów i łąk się pojawiają.
Zachowują się inaczej?
Zające zaczynają brykać, bo one też dosyć wcześnie rozpoczynają swoje lęgi.
Mhm.
Bardzo spektakularne, bo te gonitwy zajęcy to czasami takie całe pociągi się tworzą. Jest jedna czy dwie samice, a samców cała zgraja i one potrafią się intensywnie ganiać, czasami nawet boksować. No śmieszne, bo zające takie trochę pluszowe zwierzaki nam się wydaje czasami, prawda?
Mhm. No troszkę, tak.
A one jednak te samcze swoje instynkty czasami uruchomią i widać, że faktycznie te zabiegi o, o dziewczyny są, są bardzo intensywne i to też jest ten czas. Wczoraj wieczorem już, no właśnie, to też jest taki apel, żeby zwrócić na to uwagę, gdy jedziemy wcześnie rano o świcie, o brzasku, czy po południu o zmroku, gdzieś tymi podmiejskimi drogami, no trzeba teraz myśleć o tym, że te zwierzęta czasami też nabuzowane hormonami potrafią być jeszcze mniej ostrożne niż zwykle, czyli po prostu przecinać drogi bez opamiętania, chociażby właśnie w takich gonitwach. Wczoraj chyba z cztery takie zające W trybie kamikadze omijałem, no ja, ja.
To one mniej więcej ten sam tryb mają co koty chyba.
I, i są nieprzewidywalne, tak samo jak koty, to znaczy potrafią biec, zatrzymać się, znowu ruszyć albo skręcić jakoś niepostrzeżenie, więc na, na to trzeba być naprawdę wyczulonym.
Hmm. No dobrze, to to zwierzęta, a jeśli chodzi o rośliny, no jeszcze tak w zasadzie można odnieść wrażenie, że teraz mamy takie roztopy, tak, tak, że no właśnie, że na razie takie brzydkie H dwa O, z którego się dopiero będzie to wszystko wyłaniać.
Że, że jeszcze chwilę, że jeszcze chwilę, że jeszcze chwilę. Mm, a no ale to jest w tym jakiś porządek, w tym, w tym niby chaosie jest jakiś porządek, yy, który trwa od wieków i już za chwilę te rośliny będą odpalać. I ja przyznam, że bardzo lubię, też często o tym mówię, ten czas, yy, czas sprzed liści, czyli to jest yy, od w zasadzie końca lutego, bo to taki czas, kiedy zaczyna się dziać, bo przylatują czajki, przylatują pierwsze skowronki, przylatują, czy może zbierają się wielkie stada kwiczoły, które często gdzieś towarzyszą też czajka, czajkom na tych otwartych przestrzeniach, właśnie na mokrych takich roztopowych łąkach. Więc tych ptaków zaczyna być po prostu liczebnie dużo więcej, to też łatwiej jest je dostrzec, łatwiej jest je obserwować. A w warunkach parkowych, miejskich nie ma liści, są ptaki, bo tych gatunków za chwilę będzie przybywać, one będą wracać z zimowisk, a liście nie będą ich zasłaniać. Ptaki dosyć intensywnie się odzywają w tym czasie, czyli marzec jest już takim czasem i połowa pierwsza kwietnia to jest chyba taki top, kiedy wraca dużo gatunków, one są super intensywne, one się krzątają, one gadają nieustannie, wyśpiewują, koncertują, a liści nie ma, więc jeszcze nic nam nie przeszkadza je dostrzegać, po prostu wyłapywać gdzieś.
Mhm. Mhm.
Po prostu ruch w drzewie, czasami w krzewie wystarcza do tego, żeby za nim podążać i gdzieś tego ptaszka sobie wypatrzeć. Polecam i warto.
Mhm.
Zaczną śpiewać rudziki, to są jedne z naszych najzacniejszych śpiewaków, też coraz częściej zimujące z nami, pozostające. No jakoś to się tak przesuwa tutaj ta skala migracji ptaków, bowiem no to jest podróżowanie.
No ale skoro nie mamy już zimy jako takiej, jako pory roku.
Tak, ale podróżowanie zawsze, zawsze kosztuje mnóstwo energii, no jednak jest to też podjęcie dużego ryzyka, taka długa podróż, czasami krótsza, dla niektórych też długa, jest bardzo ryzykowna z wielu względów i po prostu no, swą mądrością też wiedzą, że mogą sobie pozwolić na to, żeby nawet jeżeli nie odlecieć, to nie odlecieć tak daleko, jak kiedyś bywało, tylko wystarczy się przenieść odrobinę dalej na zachód czy południe i to już wystarcza, prawda, żeby sobie spokojnie tę zimę przepękać, a wtedy mamy też dobrą pozycję startową, żeby być tu przed innymi, żeby znaleźć lepsze miejsce lęgowe i to się w ten sposób kręci, więc tych gatunków będzie przybywać.
Mhm. Mhm. Koło się nakręca, tak. Aha.
Marzec ruszy się bardzo mocno, połowa kwietnia to już będzie raj, tak.
Szaleństwo.
Dla, dla ptasiarzy, ornitologów, obserwatorów to już jest czas doskonały, no bo eksplozja ta z końca kwietnia i potem majowa, Piękna, jak to mówią niektórzy, sałatowa zieleń ruszy i ta zieleń oczywiście będzie nas cieszyć, ale ona nam zasłoni.
Raj. Dla obserwatorów. Mhm. Mhm. A, właśnie.
Tak, nie będziemy widzieć, będziemy słyszeć.
Hmm.
A potem ptaki trochę zamilkną, no bo okres lęgowy już wejdzie w fazę takiego gniazdowania, wysiadywania jaj i wtedy już ptaki nie chcą się rzucać za bardzo w oczy, wiadomo, drapieżniki i tak dalej, więc one wtedy raczej milkną. No i skończy się.
Czyli teraz najlepszy etap rzeczywiście na obserwację.
Skończy się ptasie Eldorado. Tak, od końca lutego przez cały marzec do połowy kwietnia to jest y, najlepszy czas, żeby zakochać się w ptakach, w obserwowaniu ptaków, w słuchaniu ptaków, y, nauce może rozpoznawania tych najprostszych dźwięków, takich jak zięba chociażby w warunkach miejskich, czy to cici bej, wspomniane bogatki, czy zięba, która krótki trel kończy zawsze takim samym zawijaskiem, dosyć charakterystyczne, powtarzalne głosy.
Mhm. Mhm. Tak sobie myślę, że ty jesteś takim też trochę świadkiem tego odradzającego się życia, znaczy świadomym świadkiem i y, tak się zastanawiam, czy to też pomaga ci na przykład jakoś tak wewnętrznie też się odradzać jakby?
Na pewno tak.
No właśnie.
Na pewno tak, bo, bo faktycznie no ja mogę pomacać tego, tej pobudki życia i każdego do tego zachęcam. Na tyle, na ile może, na tyle, na ile znajdzie czas, na tyle, na ile jego lokalizacja na to pozwoli, czy możliwość jakiegoś przemieszczania się.
Mhm.
Yy, możemy zostać w mieście, możemy zostać na peryferiach miasta, bo to już naprawdę wnosi bardzo dużo, bo tam już wchodzimy znowu w zasięg kolejnych gatunków. Od bażantów zaczynając przez właśnie sarnę, zająca, to już, to już tam jest. No, te zwierzęta są też w mieście, ale to już na to, na to nie, nie każdy ma, powiedzmy, na tyle czujne oko, żeby to wyłapać.
No nie trzymają się aż tak bardzo blisko może osiedli, prawda?
Eee, nie, ale tu naprawdę też zmienia się to bardzo szybko, ponieważ my bardzo szybko wchodzimy do nich i one siłą rzeczy muszą się przystosowywać i, i próbować też być coraz bliżej nas.
Mhm.
No tak to się poukładało.
Hmm.
Natomiast tak, i do tego bym was, drodzy słuchacze, zachęcał, żebyście też na chwilę znaleźli taki moment, w którym można trochę zwolnić obroty, otworzyć oczy, uszy, jak powiedziałem, też czasami dotknąć, pomacać drzewa, gleby tej pierwszej trawy, poczuć, że temperatura się zmienia, że ta ziemia może już nie jest taka lodowata, popatrzeć na te pierwsze pędy, które gdzieś za chwilkę też się pojawią, nasłuchiwać ptaków, podążać za ruchem, bo to wewnętrznie daje nam niesamowitego kopa. Znaczy ja myślę, że my, że ja myślę, że my wszyscy to czujemy, tylko nie wszyscy mamy tego świadomość, że to są właśnie tego typu zależności.
Czyli czujemy ten rytm przyrody w sobie. Mhm. Mhm.
Ale to chyba na tyle głęboko siedzi gdzieś w naszym D N A, bo tak było zawsze.
Mhm.
Zawsze tak mieliśmy. I zawsze ci nasi bracia mniejsi,
No ale kiedyś, kiedyś żyliśmy rzeczywiście w zgodzie z przyrodą, według tego rytmu przyrody, a trochę teraz to jesteśmy obok, prawda?
masz rację, i patrząc nawet na to, jak żyją dzisiaj ludzie na wsi, to mam wrażenie, że bardzo często żyją tak jak my, mieszczuchy, ale po prostu są trochę rzadziej rozrzuceni, mają trochę inną perspektywę z racji tego, że za oknem może nie ma kolejnego bloku, tylko jest kawałek jeszcze łąki, pola czy lasu.
Mhm.
Ale to życie już, już funkcjonuje według zupełnie innego rytmu. To jest właśnie to, to miejskie. Du- dużo sklepowe, z pośpiechem, tak, tak, no i mimo wszystko to się gdzieś wkrada, wypiera.
Czyli to miejskie, którym wypełniliśmy też wieś. Mhm.
I jak rozmawia się z mieszkańcami wsi, zwłaszcza tymi starszymi, to mówią, że faktycznie jeszcze za dziadka to ten rytm był w stu procentach naturalny i to natura wszystko kreowała. Potem już się zaczynało to chwiać, a dzisiaj oni sami mówią, że gubią rachubę, te pory roku za szybko po sobie następują, to wszystko się za szybko przesuwa.
Mhm.
No ale tylko niektórzy mają tego świadomość, a niektórzy wpadają w wirówkę i
No i, ale też przy okazji te pory roku też zrobiły nam się takie trochę mało wyraźne. Jak były wyraźniejsze, to też łatwo było, łatwiej było chyba to, to wszystko jakoś uchwycić, prawda?
no tak, tak sobie poro-, tak sobie porobiliśmy.
No porobiliśmy sobie.
Pracowaliśmy na to całe dziesięciolecia, no to teraz tak mamy.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, bo powiedziałeś podglądanie trochę tej przyrody, w które wplątujemy nasze zmysły, no ale emocje chyba też.
No pewnie. No ale te emocje musimy też, znaczy nie musimy oczywiście, ale możemy umieć nazwać albo nie, albo to gdzieś siedzi w nas podświadomie. A jeżeli mamy świadomość, wiemy, to wiemy jaką ścieżką iść, żeby na przykład jeszcze bardziej to podsycać, bo tu raczej mówimy o fajnych i pozytywnych rzeczach, o tym właśnie odrodzeniu wiosennym życia.
Mhm.
Tak jak wcześniej wspomniałem, te ptaki wracały gdzieś z zaświatów do tych naszych przodków, prawda?
Mhm.
Przynosiły słońce, przynosiły światło, przynosiło cie-, przynosiły ciepło, przynosiły, no już nie chcę wybiegać daleko, bo przecież też dzieci i tak dalej, i tak dalej. No tak też bywało, że, że te wierzenia szły również w tę stronę, więc to było samo dobre.
Aha.
Kończył się głód, kończyły się choroby, kończyły się jakieś właśnie epidemie. Można było podnieść głowę, optymistycznie patrzeć w przyszłość, zabrać się do pracy ze zdwojoną siłą. No zobaczmy, jak mocno w nas siedzą takie wiosenne porządki. Przecież to nie jest tylko fizycznie czynność uporządkowania czegoś po czasami mokrej, czasami brudnej zimie.
Mhm.
No różnie to bywa, ale to jest też coś, co trochę nas w środku gdzieś resetuje, restartuje. My tego potrzebujemy, mam wrażenie, czyli zamykamy trochę ten okres szaroburej ciemności za nami, a chcemy na czysto wejść, no i powinniśmy właśnie również trochę przewietrzyć głowę. Dlatego, no co, nie, nieustająco będę powtarzał, ruszajmy się, wychodźmy na spacery, właśnie z otwartą głową, czasami z tym telefonem gdzieś tam w głębszej kieszeni, czy nawet wyciszonym dzwonkiem, żeby nas to nie rozpraszało. Dajmy sobie takich minut pięć, czasami dziesięć, czasami chwilę wcześniej na przystanek, albo gdzieś właśnie jakiś dodatkowy przystanek, przejść przystanek. O, już to już jest naprawdę, nie?
Mm, to by było wspaniałe, tak.
To już się rozmarzyłem, prawda?
Korzystajmy z tego, ile wlezie, bo przed nami naprawdę bardzo fajne dwa trzy miesiące. No zresztą ten maj przecież też no, nie będziemy go tu jakoś deprecjonować. No, od zawsze majówka, tak, to wielkie święto.
Nie no, maj też jest fantastyczny.
E, mówię, dla ptasiarzy pewnie już, już jest po topie, po tej górce takiej ptasiarskiej, no ale to przecież nadal się dzieje. Maj i czerwiec są też fantastyczne. A potem to już kolory, lato, zapachy, zupełnie inne temperatury.
Mhm. No i potem ta piękna, fotograficzna jesień, wyciszenie zimowe i wracamy.
Dla, dla, dla fotografa, dla fotografa w tym czasie też jest y, tematów mnóstwo, bo tutaj będzie ta, ta pobudka będzie dotyczyła po kolei różnych grup zwierząt, gatunków.
I znowu.
Przecież ruszą płazy niedługo, bo już w marcu zaczną się wędrówki żab, ropuchy, później kumaki startują. No to, to długo by można było wyliczać.
Będzie się działo.
Będzie się działo, mhm. będzie się działo i zacierać ręce tylko i korzystać z tego, bo nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak ta natura dobrze nam robi, jaką jest dla nas terapią, jakim jest fantastycznym lekarstwem i nie musimy iść do nikogo po receptę. Możemy sami.
No to do tego zachęcamy. I bardzo dziękuję. Michał Stanecki, przyrodnik, fotograf, podcaster, autor podcastu Spotkania z Przyrodą.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Zachęcał. Dziękuję bardzo.